Dzień dobry. Szanowni Państwo, witam na kolejnym mini wykładzie z tomistycznej antropologii. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć o tomistycznym ujęciu rodziny. Czym w myśli tomistycznej jest rodzina? Czym charakteryzuje się ta podstawowa wspólnota, w której żyjemy, wzrastamy i wychowujemy się. Zapraszam serdecznie. Szanowni Państwo, rozpoczynając nasz wykład związany z tematem rodziny, należałoby zwrócić po pierwsze uwagę na to, że możemy mówić o rodzinie jakby od strony jej zapoczątkowania albo od strony czy pod kątem trwania rodziny. I tu będą się akcentować inne elementy w obu przypadkach. W przypadku, gdy spojrzymy na rodzinę od strony jej zapoczątkowania, możemy mówić o małżeństwie, rodzicielstwie bądź macierzyństwie. Jeśli chodzi o samo trwanie rodziny, pierwszoplanowe są relacje osobowe, czyli to, czy członkowie rodziny będą połączeni relacjami osobowymi, będą powiązani relacjami osobowymi. I wreszcie oczywiście małżeństwo i rodzicielstwo będzie kolejnym elementem istotnym w kwestii trwania rodziny. Choć tak jak mówię, to będzie widać w całości tego wykładu. Jeśli chodzi o trwanie, powiązania przy pomocy relacji osobowych są tutaj pierwszoplanowe i najważniejsze i w zasadzie zarówno małżeństwo, jak i rodzicielstwo może nam tutaj niewiele dać. Co możemy powiedzieć w takim razie o tym kontekście zapoczątkowania rodziny? Z tego poprzedniego podziału wynika, że warunkami optymalnymi do zapoczątkowania rodziny, do atmosfery, aby zapoczątkować rodzinę, będzie małżeństwo. Natomiast wystarczającymi warunkami jest bądź rodzicielstwo, bądź macierzyństwo, czyli tylko matka z dzieckiem. I oczywiście rodzicielstwo czy macierzyństwo będzie się realizowało może bezpieczniej, pełniej, lepiej w przypadku, gdy rodzina będzie zapoczątkowana małżeństwem. Niemniej możemy powiedzieć, że gdy ona jest zapoczątkowana rodzicielstwem bądź tylko macierzyństwem, mamy tu pewne tylko i wyłącznie zniekształcenie na etapie zapoczątkowania rodziny. Nic nie stoi na przeszkodzie temu, aby po takim zapoczątkowaniu także trwały relacje osobowe, które gwarantują trwałość rodziny. A zatem możemy powiedzieć, że zapoczątkowanie rodziny poprzez wyłącznie rodzicielstwo bądź macierzyństwo jest jakimś zniekształceniem tego zapoczątkowania, ale Możemy zarazem powiedzieć, że jest to rodzina. A zatem matka z dzieckiem będzie rodziną i rodzice, dwoje rodziców niepowiązanych węzłem małżeńskim z dzieckiem, dziećmi będą rodziną. Co możemy powiedzieć o samym małżeństwie? Małżeństwo jest relacją, która wiąże dwie osoby. Te osoby to kobieta i mężczyzna. I wreszcie są konkretne warunki do spełnienia, czy konkretne czynności, które podejmujemy zawierając małżeństwo, niezależnie czy ono będzie od tego, czy ono będzie zawarte w kościele, czy w urzędzie stanu cywilnego. Po pierwsze, są potrzebni świadkowie, a zatem potrzebna jest obecność świadków, którzy reprezentują wspólnotę czy społeczeństwo szerzej, w którym ci młodzi ludzie żyją, którzy postanawiają zawiązać jakby osobną wspólnotę rodzinną we dwójkę. Więc jest tak, że kobieta i mężczyzna w obecności tych świadków oświadczają dobrowolnie o zapoczątkowaniu nowej wspólnoty. Czemu ta obecność świadków jest taka ważna? No właśnie dlatego, że w ten sposób potwierdzają wobec całej wspólnoty, w której żyją, że oto od tej pory będą ze sobą związani i stworzą osobną wspólnotę w łonie tej szerszej, co jakby ich w pewnym sensie możemy powiedzieć zamyka na tworzenie innej wspólnoty małżeńskiej i chroni zarazem też ewentualne pojawiające się potem potomstwo przed tematem typu kto jest ojcem albo że tego ojca nie ma. Co jeszcze? Obydwoje w obecności owych świadków ślubują, że będą realizowali wszystkie konsekwencje, które wynikają z tego faktu, że zakładają, zapoczątkowują nową wspólnotę. I oczywiście, jeśli obie osoby są wierzące i są w kościele, to ten związek ma swój wymiar sakramentalny i do niego zapraszają obydwoje osobę Chrystusa, prosząc go o pomoc, wsparcie i potrzebne łaski w realizowaniu zapoczątkowanej właśnie wspólnoty. Właściwie już przy tych warunkach zapoczątkowania małżeństwa wynikają nam troszkę te konsekwencje z zapoczątkowania owej wspólnoty. Ale powiedzmy je sobie wyraźnie, czy spróbujmy je dobitnie wypunktować. Będą to konsekwencje natury prawnej, ekonomicznej i społeczno-towarzyskiej. Prawnej, dlatego że nowo powstała wspólnota jest nowym podmiotem prawa.
Także ta wspólnota uzyskuje określoną własność, jest podmiotem tej własności. To są pewne określone ekonomiczne konsekwencje. I wreszcie pewne konsekwencje społeczno-towarzyskie. Są znaki zarezerwowane wyłącznie dla małżonków. Jednym z tych znaków, najbardziej ewidentnym, jest znak seksualny, a zatem zobowiązani są wzajemnie małżonkowie do wierności. Sama nierozerwalność małżeństwa jest wymogiem także związanym z wychowaniem potomstwa w tej rodzinie. Jest to potrzebne do wychowania dzieci. Dzieci potrzebują zarówno matki, jak i ojca i wtedy dopiero w tej rodzinie, wiemy to aż nadto dobrze, wzrastają w miarę dobrze, w miarę prawidłowo, pozbawione jakichś niepotrzebnych kłopotów czy trudności. Wiemy także, że jednym z bardziej poważnych psychicznych problemów dzieci czy traumatycznych doświadczeń jest właśnie doświadczenie rozwodu rodziców. I dzieje się to niezależnie od wieku dzieci, czy te dzieci mają 5 lat, 15 czy 25. Tak samo źle znoszą rozwody rodziców, jeśli już do czegoś takiego dochodzi. Jeśli chodzi o te społeczno-towarzyskie konsekwencje, warto też wspomnieć, że jest tu pewna różnica pomiędzy związkiem sakramentalnym i niesakramentalnym, ponieważ osoby wierzące, zapraszając Chrystusa do swojego małżeństwa, mogą też liczyć w pewnym sensie na Jego pomoc czy wsparcie. Mogą prosić o tę pomoc. Takiego wsparcia i takiej pomocy nie mają związki niesakramentalne. Muszą, można powiedzieć, radzić sobie własnymi tylko siłami. Proszę Państwa, wszystkie te konsekwencje, które tutaj mamy wymienione, one właściwie występują w każdym środowisku, niezależnie od kraju czy kontynentu. One mogą się jakoś tam różnić, tak? Mogą być charakterystyczne dla danego obszaru, dla danego miejsca zamieszkania ludzi. Niemniej występują wszędzie, gdzie nie spojrzymy, to z małżeństwem związane są jakieś konsekwencje właśnie natury prawnej, ekonomicznej, jak również bardziej takiej społeczno-towarzyskiej. Natomiast rodzina powstająca bez małżeństwa jest rodziną, która, można powiedzieć, w pewnym sensie jest jakoś osłabiona czy zagrożona poprzez to, że brak tam praw przysługujących małżeństwu. Możemy uznać, że ten brak praw przysługujących małżeństwu w jakiś sposób także zagraża rodzinie w jej trwaniu. Spójrzmy na problem rodzicielstwa z kolei i na rolę matki i ojca. Jak myśl tomistyczna ujmuje Te funkcje spełniane przez kobietę i mężczyznę, przez dwoje ludzi, którzy zapoczątkowują nową wspólnotę w rodzinie, gdy wychowują dzieci. Matka jest porównywana do domu, do środowiska człowieka kształtującego się tam, tak? Czyli do domu dla dzieci, które pojawiają się w tej rodzinie i wychowują się w tej rodzinie. Kształtuje ona, czy jest odpowiedzialna w znacznej mierze za kształtowanie osobowości dziecka, wpływając na jego psychiczny, a również fizyczny rozwój. Jest też pewnym środowiskiem wartości, które z kolei wnosi ojciec, fizycznych wartości i duchowych wartości. Służy całej rodzinie, nie tylko dzieciom, wiedzą, mądrością, miłością, dobrem. Autorytet matki nie polega na wnoszeniu wartości. Chyba że jest tak, że nie mamy ojca, bądź ojciec nie spełnia tej funkcji, co też może się zdarzyć, nie możemy wykluczyć. Wówczas matka swoiście zastępuje ojca w tej funkcji wnoszenia wartości. Natomiast jeśli jest ojciec i tę funkcję spełnia, zadaniem matki, zadaniem kobiety jest podtrzymywanie jakby tych wartości, rozwijanie ich w rodzinie, przekładanie tego na codzienne życie, co bywa nieraz pracą niewdzięczną i żmudną, jak wspomniał swego czasu jeden ze znanych współczesnych tomistów, profesor Mieczysław Gogacz. Wymaga to wyjątkowego takiego heroizmu i cierpliwości i wyjątkowych umiejętności, żeby podtrzymywać jakby we wszystkich członkach rodziny tę atrakcyjność tego, co dobre, co prawdziwe, co sprzyja rozwojowi relacji, co wspomaga w nawiązywaniu relacji, co jest mądre, co po prostu wybieramy zgodnie z mądrością. Czasem jest tak, że nasze mądre decyzje niekoniecznie będą ładnie opakowane, tak? Niekoniecznie będą atrakcyjne, niekoniecznie będą łatwe. I chodzi o to, żeby je podejmować, mimo że nie są ani łatwe, ani na przykład atrakcyjne. To jest właśnie zadanie matki. Jeśli chodzi o zadanie ojca, to właśnie on stanowi autorytet, ma tę pozycję osoby, która wprowadza wartości. Jego zadaniem jest budowanie i ochrona relacji osobowych, ponieważ on zakłada rodzinę. Wybiera wartości i kieruje całą rodzinę do tych wartości.
Czyli jakbyśmy chcieli to przełożyć na to, jakie cnoty w matce i w ojcu powinny przede wszystkim dominować, moglibyśmy zwrócić uwagę, że matce w pełnieniu jej roli w większym stopniu będzie potrzebna roztropność, ojcu w większym stopniu mądrość. Dlaczego? Dlatego, że ojciec, można powiedzieć, wybiera cel, jest tym, który mówi, wybieramy te a te wartości i kierujemy się do nich, chronimy je. Natomiast matka służy pomocą w takim przekładaniu tego, co ogólne, ogólnej zasady, czyli tego też celu, który rodzina wybrała, czy konkretnie ojciec wskazał, na szczegóły, czyli na dobieranie środków do tego, aby ten cel codziennie, żmudnie, dzień po dniu osiągać. W związku z tym możemy powiedzieć, że domeną ojca, zadaniem ojca jest wnoszenie tych relacji osobowych, także podtrzymywanie ich. W jaki sposób? No nie w ten sposób, że coś każe czy zarządza, choć możemy sobie wyobrazić, że i tak, ale przede wszystkim poprzez przyjaźń, poprzez powiązanie z pozostałymi członkami rodziny relacją osobową, relacją przyjaźni. Wiemy, że relacja przyjaźni jest najtrwalszą, najdoskonalszą odmianą miłości, więc najlepiej, kiedy rodzina jest właśnie powiązana przyjaźnią i gdy do tej przyjaźni ojciec po kolei zaprasza, można powiedzieć, wszystkich członków rodziny. Poza tym możemy też powiedzieć, że takim czynnikiem czy elementem wzmacniającym stanowisko ojca jest jego świadomość praw i obowiązków, jakie posiada. Czyli żeby wiedział, jakie mu prawa jako ojcu przysługują. No, rola ojca jest wyjątkową, szczególną i szalenie ważną rolą kogoś, kto jest głową rodziny, kto proponuje wartości, ale i obowiązków czy zobowiązań wynikających z tej roli, tak? Z tego, kim on jest, jak ważną ma pozycję w rodzinie i jak ważną, decydującą rolę pełni w tej rodzinie. Możemy więc, uzupełniając kwestię z początku naszej prezentacji o zapoczątkowaniu rodziny, jakby dla równowagi uzupełnić kwestią trwania rodziny, czyli tego, jakie mamy warunki optymalne i minimalne do tego, aby rodzina trwała. Minimalne to najprościej. Trwanie relacji osobowych pomiędzy członkami rodziny. Jeśli przepadają relacje osobowe, nie będzie rodziny. I wszystko jedno, czy połączy tę rodzinę sakrament, bo przecież wiemy, że no niestety jest to smutne, ale zdarza się, że ludzie traktują sakramenty lekceważąco, także sakrament małżeństwa i wydaje im się, że nie jest to wystarczający powód do tego, żeby troszczyć się o trwanie relacji osobowych. Nie jest też to punktem takim czy elementem mobilizującym, że skoro powiedzieliśmy sobie sakramentalne tak, to należy zatroszczyć się, spróbować jakby budować czy odbudować relacje osobowe. Może być tak, że te relacje osobowe z jakiegoś powodu nie dadzą się odbudować. Wiemy, że one zależą od osób połączonych, powiązanych tą relacją. Nie będą się działy same. Jeśli jedna z osób odmówi tego, trudno by było jednoosobowo ją tworzyć. Jeśli chodzi o optymalne warunki, oczywiście najlepiej, gdy te relacje osobowe i trwanie relacji osobowych pomiędzy członkami rodziny jest wzmocnione relacją małżeństwa i rodzicielstwa. Mamy wtedy wszystkie ważne elementy gwarantujące nam trwałość i trwanie tej rodziny. Natomiast to, co ważne, to, co powinniśmy pamiętać, to właśnie to, że odejdzie nam niestety do lamusa i małżeństwo, i rodzicielstwo, jeśli nie będzie relacji osobowych, o które my sami musimy się troszczyć i pielęgnować je wzajemnie, aby trwały, aby były, aby nas wiązały. Proszę Państwa, co jeszcze może być rodzinie potrzebne? Mówiliśmy o kilku aspektach, kilku czynnikach i to były te podstawowe, chciałoby się powiedzieć, czyli trwanie relacji osobowych, czy nawiązywanie relacji osobowych, małżeństwo i rodzicielstwo, bądź obojga rodziców albo tylko macierzyństwo. Co jeszcze w takim razie? Po pierwsze, jedność. Jedność jest, można powiedzieć, skutkiem trwających powiązań poprzez relacje osobowe miłości, wiary i nadziei. Będzie więc ona tak naprawdę skutkiem trwającej pomiędzy członkami rodziny przyjaźni. Natomiast musimy zdawać sobie sprawę z tego, że jedność jest swoiście skutkiem tych relacji osobowych, natomiast jedność nie zadziała w odwrotną stronę, to znaczy nie przyniesie w efekcie powiązania poprzez relacje osobowe. Kolejny element to przyjaźń, która tak naprawdę jest jednoczesnym współwystępowaniem wszystkich trzech relacji osobowych, które znamy, czyli miłości, wiary i nadziei. A zatem powiązania ze względu na to, że realnie są, istnieją te osoby, bezinteresownego bycia dla siebie, czyli obecności, powiązanej z przekazywaniem prawdy i z zaufaniem, a także z tym, że jesteśmy gotowi przyjmować kolejne osoby i miłość tych osób jako dar i z pewną wzajemną życzliwością, która towarzyszy tej pewności, że każda z tych osób będzie dobrem dla nas cały czas dostępnym.
Z autorytetem wiąże się też temat posłuszeństwa. I znów, jeśli posłuszeństwo potraktujemy na zasadzie siły, że ja każę tobie i tak musisz zrobić i koniec, bo ja mam prawo, bo musisz mnie słuchać, to jakby nie przynosi to oczekiwanego skutku. Natomiast jeśli posłuszeństwo zrozumiemy jako spełnianie próśb i życzeń osoby kochanej, to wygląda to zupełnie inaczej i wtedy też i dzieci funkcjonują w takim rozumieniu i postrzeganiu posłuszeństwa zupełnie inaczej. Proszę zobaczyć, że dopóki są małe i dopóki właściwie całkowicie polegają na rodzicach, możemy powiedzieć, że jeśli rodzic o coś prosi, dzieci z radością to wykonują. Przynosi im zadowolenie i radość to, że mogą coś zrobić, o co poprosiła mama lub poprosił tata. To jest właśnie wyraźny znak tego, że posłuszeństwo jest tutaj, rozwija się jakby w atmosferze miłości, tak? Spełniania tego, o co nas proszą osoby, które kochamy. Dziecko więc z radością wykonuje zadania, które zlecają rodzice, ze względu na miłość do rodziców. Cieszą się, że mogą coś zrobić, o co poprosili rodzice. Kolejna sprawa to przygotowanie do bycia tym autorytetem. Otóż jest tak, że osoby, które mają spełniać rolę autorytetu, muszą być należycie do tej roli przygotowane. Muszą być to osoby dojrzałe na miarę roli, którą spełniają, ponieważ osoba pełniąca rolę autorytetu no jakby łagodzi wszelkie nieporozumienia i kłótnie w rodzinie, uspokaja, nadaje no właśnie tę pewną jedność, pewien określony kierunek wspólnocie i umie też godzić tę wspólnotę. Oczywiście najlepiej, gdy tę rolę autorytetu w rodzinie pełni ojciec, ale jeśli, nie wiem, z jakiegoś powodu zabraknie ojca, bądź z jakiegoś powodu ten ojciec nie może pełnić owego autorytetu, może go pełnić matka, może pełnić ktoś inny w rodzinie. Ba, zdarza się czasem, że rolę autorytetu w rodzinie pełni dorosłe dziecko lub dorastające już, no bardzo roztropne dziecko, które spełnia czy umie te funkcje realizować, które, no to może być rzadkie, ale na tyle jest mądre, że potrafi łagodzić te niepokoje, godzić, podsuwać rozwiązania, na które są w stanie wszyscy się zgodzić, na tyle rozsądne, na tyle roztropne, że do przyjęcia.
A zatem możemy powiedzieć, że osoba posiadająca w rodzinie autorytet ma pewne uprawnienia, chociażby takie, że ma prawo do podejmowania najpoważniejszych decyzji w rodzinie. To jest nie tylko jego, można powiedzieć, obowiązek, ale także pewien przywilej, pewne prawo. Jeśli kłócimy się w rodzinie o to, jaki samochód kupić i każdy ma inne stanowisko, to autorytet może się temu przysłuchiwać spokojnie, aż w pewnym momencie powie, no tak, to teraz ja może powiem, kupujemy ten, ten i ten, robimy to, to, to i to i wtedy jakby na mocy tej pozycji, którą ów autorytet ma, wszyscy w rodzinie już milkną dyskusje i zastanawiania się i jakieś tam konflikty, tylko po prostu już wszyscy zgadzają się z autorytetem i realizują, jeśli zachodzi taka konieczność, to, co autorytet zaproponował i podał do realizacji jako decyzję rodziny. Jeśli ów autorytet osoby w rodzinie jest powiązany z miłością i posłuszeństwem, czyli jeśli mamy te wszystkie trzy elementy, czyli oddziaływanie autorytetu wynika, czy jakby podłożem tego oddziaływania jest miłość i podłożem posłuszeństwa jest także miłość, możemy powiedzieć, że mamy osiągnięty ład i harmonię w rodzinie, które są nie do przecenienia, bo wiemy, że w rodzinie, w której ten ład i harmonia nie panuje, no, funkcjonuje się na co dzień i żyje dużo trudniej. Może to także oznaczać, że po prostu nie ma żadnego autorytetu i wtedy jest taka trochę sytuacja, jak opisywał Arystoteles, czyli trochę jak w rządach oligarchicznych, kto się, mówiąc brzydko, dorwie do władzy, ten rządzi, co oczywiście może rodzić pewne niepokoje, kłótnie i brak właśnie owego ładu czy harmonijnego wspólnego życia. Kończąc nasze rozważania na temat rodziny i tego, co ją stanowi, co jest dla niej ważne, warto by było tylko krótko już podsumować te najważniejsze, najbardziej istotne akcenty. Otóż do samego zapoczątkowania rodziny wystarczy rodzicielstwo dwojga ludzi bądź tylko jednej osoby, czyli macierzyństwo. Natomiast jeśli chodzi o trwałość rodziny, to jakby to, co wystarczy do jej zapoczątkowania, nie jest wystarczającym elementem czy czynnikiem do trwałości. Wiemy, że czynnikiem nadającym trwałość rodzinie właśnie są powiązania poprzez relacje osobowe. Z kolei to powiązanie poprzez miłość jest nie tylko takim, powiedzmy, tą współobecnością czy dzianiem się relacji, które można by było zostawić swoiście same sobie, tylko właśnie wiąże się z pewną postawą odpowiedzialności zarówno za siebie, za to, co robimy i jakie decyzje podejmujemy, jak i za osoby, z którymi się wiążemy. Odpowiedzialnością, bym powiedziała, nie tylko prawną, ale także pewnej natury moralnej. Wiemy, że nieraz są sytuacje, w których byśmy powiedzieli, że prawnie jest wszystko dobrze, jest okej, natomiast czujemy pewien niesmak, czy jakiś niedosyt, czy poczucie skrzywdzenia. Dlaczego? Dlatego, że właśnie zabrakło tej postawy odpowiedzialności bardziej moralnej, tak? Niby prawnie wszystko jest okej, ale na przykład, no nie wiem, dzieci cierpią, prawda? Bo no, prawo jakby nie zaspokoi potrzeb, chciałoby się powiedzieć, psychicznych czy duchowych dzieci, może zastąpić potrzeby fizyczne czy materialne. A zatem pewna odpowiedzialność za losy osób, z którymi się wiążemy, współodpowiedzialność za to, jak tworzymy te relacje, także odpowiedzialność za własną wewnętrzną formację, za to, żebyśmy byli no, jakby gotowi do tego, aby jak najlepiej, jak najskuteczniej chronić poprzez nasze sprawności i cnoty, no, te powiązania relacjami osobowymi. Nie są trawą, nie będą rosły same, musimy je wspomóc, mówiąc żartobliwie, podlewać, tak? Podlewać właściwymi wyborami, właściwymi decyzjami, uzbrojonymi po prostu w mądrość. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa serdecznie na kolejne mini wykłady. Następny chcę poświęcić trochę szerszej, większej wspólnocie, a mianowicie narodowi. Dziś się z Państwem żegnam. Do widzenia.